Kto wpadł na pomysł, żeby przyjechać do Opola na koncert Schody do Wolności? Kto był inicjatorem?
Siostra.
Wolność dla was, jako dla młodych osób, ma takie szczególne znaczenie?
Oczywiście, że tak. Jakby, mm, no wydaje mi się, że jeszcze szczególnie w tych czasach jest to no, bardzo ważna, ważna sprawa i powinniśmy o nią jak najbardziej walczyć.
A jak tobie się ta inicjatywa podoba? Taki koncert, że można przyjść, posłuchać gwiazdy, ale również dziś ma to swoją właśnie ideę, takie przesłanie.
No myślę, że to przesłanie całej dzisiejszej inicjatywy jest najważniejsze. To, dlaczego ten koncert się odbywa i tak jak już moja kuzynka wspomniała, no inicjatywa i w tych czasach myślę, że jest to niezwykle walne, ważne, żeby przypomnieć nam, że jesteśmy wolnymi ludźmi i że mamy, mamy możliwość cieszyć się tym, cieszyć się tą wolnością.
Teraz wolność jest na wagę złota, więc myślę, że tym bardziej takiej inicjatywy i przypominanie, jakie to jest ważne, jest szczególne.
Gwiazdy na scenie amfiteatru wystąpią. Czy jest jakaś szczególna, która tutaj was też przyciągnęła, czy generalnie wszyscy się podobają?
Mi się podobają wszyscy. Byłam już kiedyś na tym koncercie Schody do Wolności i generalnie nieważne jaka będzie gwiazda, podoba mi się ten wydźwięk tej inicjatywy. Uważam, że takich inicjatyw powinno być więcej, bo tak jak wcześniej zostało powiedziane, ta wolność teraz jest bardzo potrzebna i bardzo trzeba ją manifestować.
No i właśnie jak realizować tą wolność, tą ideę wolności w życiu codziennym?
No nie wiem, chodzić na wybory, e, mówić własne zdanie, nie dać się jakby pójść z tą falą, która nam troszeczkę tę wolność potrafi uciąć.
W ostatnich, naprawdę tak już można powiedzieć, ponad dwóch latach wśród nas były różne emocje, różnego rodzaju wrażliwości się pojawiały. Po pierwsze związane z kowidem, później związane z sytuacją, która jest na, na Ukrainie i to co, to, co się dzieje w Polsce w związku z tą bardzo tragiczną sytuacją. Dlatego też chcieliśmy się dzisiaj spotkać, aby też te emocje, ta wrażliwość pojawiła się tutaj w amfiteatrze, aby słowa piosenek przypomniały nam też niektóre nasze wspomnienia z naszych lat młodości, kiedy walczyliśmy o wolność, kiedy walczyliśmy z komunizmem. Więc to jest nam tak naprawdę wieczór dedykowany takiej osobistej refleksji każdego z nas, kto przez te ostatnie miesiące bardzo mocno się angażował w życie społeczne, w pomoc, zarówno podczas kowida, jak i podczas sytuacji związanej z uchodźcami. Ten koncert dedykujemy w pierwszej kolejności, tak sobie myśleliśmy jeszcze w tamtym roku, że chcieliśmy zadedykować naszym przedsiębiorcom za to, że podczas kowida tak naprawdę bardzo walczyli o każde miejsce pracy, nie zwolnili pracowników, byli bardzo odważni, byli, byli bardzo empatyczni do tego, co się dzieje, bardzo elastyczni, jeżeli chodzi o opiekę nad, nad mamą, nad dzieckiem. Wiadomo, że były zamknięte szkoły, były zamknięte przedszkola. Dlatego też chcieliśmy im bardzo, bardzo podziękować tym koncertem. Nie wiedzieliśmy, że od lutego będziemy w innej sytuacji, dlatego też dzisiaj ten koncert dedykujemy wszystkim tym, którzy zaangażowali się w pomoc dla uchodźców, poświęcają swoje życie prywatne, poświęcają swoje życie zawodowe, są naszymi darczyńcami, donatorami.
E, Pewnie tu wszystkich nie, nie jesteśmy w stanie ugościć, ale chciałbym, żeby potraktowali to wszystko jako symbol i to, że o nich myślimy i wiemy, że tacy ludzie są wśród nas.
Koncert Schody do Wolności i opolski biznes. Wróćmy do tych trudnych czasów sprzed roku, sprzed dwóch lat. To był trudny czas dla biznesu, a Państwo sobie poradzili.
E, Trzeba powiedzieć, że nie był łatwy, a to nie znaczy, że był bardzo trudny. Staraliśmy się i daliśmy sobie radę, tak jak zauważyłeś. <laughs>
Chciałbym o tej wolności porozmawiać. Czym dla Pana jest wolność?
Dla mnie wolność jest właściwie wszystkim. To jest najważniejsza rzecz w moim życiu, można powiedzieć, od kilkudziesięciu już lat. Cieszę się z tego, że ją mam, to po pierwsze, a po drugie to jest też zobowiązanie do tego, żeby ona dalej była z nami.
Pan jest takim biznesmenem, takim przedsiębiorcą, który dba o ludzi i który właśnie zwraca uwagę na te relacje z drugą osobą. Jak właśnie realizować ten pomysł na to, że mój pracownik jest moim partnerem?
No, nie wystarczy się uśmiechać do niego, trzeba zadbać o te jego potrzeby, co nazwałbym potrzebami socjalnymi, czy oczywiste potrzeby, ale też trzeba przede wszystkim mu dać wolność wyboru i wolność rozwoju. To jest najważniejsze. Dwa razy użyłem słowa wolność i zrobiłem to z pełną premedytacją.
Pani Anno, przyjechała Pani z Brzegu.
Tak, przyjechałam z Brzegu wraz z wolontariuszami naszego miasta.
Takie uczestnictwo w tym koncercie Schody do Wolności, co dla Pana, dla Pani oznacza, dla też tych osób, które przyjechały z Panią?
Yy, wolność, pokój, miłość to są dla mnie trzy bardzo ważne takie cechy życiowe.
Dziś bardzo często mówi się o tej wolności, że ta potrzeba wolności nabiera takiego szczególnego znaczenia w tej sytuacji politycznej również, jaką mamy. I za wschodnią granicą, i w samym, w samym też kraju.
Tak, mamy bardzo ciężki okres. Jest to okres, jak wiemy, wojny. Yy, Jesteśmy tu po to, żeby też pokazać naszym sąsiadom, braciom, siostrom, że wspieramy, kochamy i wspierać będziemy cały czas.
A wśród gwiazd jest ta szczególna, na którą Pani czeka na występ?
Małgorzata Ostrowska, Michał Szpak.
Ostrowska, przez ten pazur właśnie.
Tak jest, kobieta z pazurem.